Słuchajcie, właśnie dojechałem do Katowic i zmierzam w kierunku miejsca, gdzie odbędzie się niesamowity pojedynek Duda Gukesh. Będę tam ja, będzie tam ekipa Elite Chess Team, no i już zacieram rączki na te emocje. Zaczęło się spokojnie, rozmowy, wybadanie terenu, ale potem nagle mieliśmy pojedynek naszych dwóch supertalentów, Jakub Seman kontra Patryk Cieślak. Kuba jednak wyszedł zwycięsko, bo my czekaliśmy na ten największy pojedynek, do którego w końcu doszło. Duda Gukesh, niesamowita sprawa. Choć zaczęło się od zwycięstwa Gukesha, to potem Janek jednak pokazał, że tego dnia lepiej był dysponowany, lepiej wytrzymywał te ciśnienie na tych sekundach i wygrał aż 5-1. My sobie spokojnie obserwowaliśmy. W międzyczasie Kacper tutaj komentował cały pojedynek, dostarczał tych emocji. Zobaczcie, publika dopisała. No i na koniec foteczki, spotkanie, uścisk dłoni z mistrzem.